Siema widzowie, dzisiaj o meczu Dania-Anglia. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. E, moja wypowiedź na temat tego meczu. Jeżeli tak, to łapeczka w górę, subik z dzwoneczkiem na kanale, ten kto jest nowy, polecam do subskrypcji z dzwoneczkiem, bo ogólnie e, teraz robię daily przez wakacje, więc no polecam subować z dzwoneczkiem. A teraz bez zbędnego przedłużenia e, zapraszam do oglądania. A i wpadajcie jeszcze na mój drugi kanał, e, Kozak dwa. Link też może będzie w przypiętym komentarzu, o ile nie zapomnę dać, więc no to tyle ze wstępu. Zapraszam do oglądania.
Zombie Apocalypse.
siódmego lipca odbył się drugi półfinał Euro dwa tysiące dwadzieścia. Dania-Anglia. Mecz ten wygrali Anglicy. Moim zdaniem niesłusznie. Ale przejdźmy do meczu. Pierwszego gola strzelili Duńczycy z rzutu wolnego w trzydziestej minucie. jeden do zera. W trzydziestej dziewiątej minucie padł kolejny gol, ale tym razem dla Anglii. Sterling trafił do siatki. Było bardzo dużo sytuacji, dużo się działo, były te emocje. Schmeichel bardzo ratował Danię, miał świetne interwencje, fajnie mi się oglądało ten mecz, naprawdę. Anglicy mieli więcej sytuacji od Duńczyków, ale Duńczycy za to mieli więcej sytuacji bramkowych. I ja tutaj chciałbym się jeszcze odnieść do, e, do tego karnego Anglików w dogrywce. Moim zdaniem tego karnego w ogóle nie powinno być. Został on niesłusznie podyktowany według mnie, jak i wielu, bo nie tylko ja tak myślę. Wiele osób w całej Europie tak samo uważa. Tam nie powinno być karnego. Dania została skrzywdzona. Szkoda mi ich, no ale co zrobić? Kane tego karnego nie trafił, co, co najlepsze. No ale potem i tak on dobił. E, ale ogólnie Schmeichel wyczuł. To, je, to, to się liczy, że on, on, on go wyczuł. No ale niestety piłka się odbiła pod nogi Kane'a, no i dobił, no i było dwa do jednego dla Anglii. To było moim zdaniem pod Anglików. Bardzo szkoda mi Danii. No ale patrzcie, Dania bez Christiana Eriksena zaszła aż do półfinału. Niesamowite. Nawet po takiej ciężkiej sytuacji, po tym incydencie z Christianem Eriksenem, Duńczycy mieli się otrząsnąć i podnieść. Już w tą niedzielę finał piłkarskich Mistrzostw Europy dwa tysiące dwudziestego, w którym zmierzą się Włosi właśnie z Anglikami. Dajcie znać pod spodem w komentarzu, komu kibicujecie. Kto według Was wzniesie to trofeum? Według mnie Włosi. Włosi muszą utrzeć nosa Anglikom, ale ja podejrzewam, że jak Włosi już są w finale, to nie odpuszczą. Włosi w tym turnieju się tak rozpędzili, są tacy rozpędzeni, że moim zdaniem nie odpuszczą i właśnie wzniosą to trofeum. Ale czy Anglia zasłużyła na ten finał? Hmm, oto jest pytanie. No ale z drugiej strony Anglia miała atut własnego boiska. Ale wiecie, co jeszcze mi się podobało w grze Danii? To, że grali i walczyli do samego końca. A to się chwali.
Także to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia już jutro w kolejnym filmie, oczywiście piłkarskim. To tyle. Cześć!
Zombie Apocalypse.